Witam serdecznie na terenie Komendy Głównej Związku Strzeleckiego Strzelec Organizacji Społeczno-Wychowawczej. Mam przyjemność pełnić funkcję komendanta głównego tej organizacji, która liczy ponad osiemdziesiąt jednostek strzeleckich na terenie całego kraju, skupionych w czterech okręgach strzeleckich. Jesteśmy najstarszą organizacją strzelecką, która działa po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Już niebawem w piątek podpiszemy umowę z Ministrem Obrony Narodowej, umowę partnerską proobronną. Bardzo cieszę się z tego faktu. Są to nasze działania, dążenia do ścisłej współpracy z resortem Ministerstwa Obrony Narodowej. Co nam da ta umowa? Da nam przede wszystkim możliwość współpracy z ministerstwem, doskonalenia naszych kadr, jak również współpracę ze szkołami, które prowadzą certyfikowane wojskowe klasy mundurowe oraz oddziały przygotowania wojskowego. To dla nas bardzo ważny dzień, w którym właśnie Strzelec i Ministerstwo Obrony zwiążą się tego typu dokumentem. Przed drugą wojną światową resort obrony w państwie polskim bardzo ściśle współpracował ze strzelcami. Dzieje się to również obecnie, za co serdecznie dziękuję całemu kierownictwu Ministerstwa Obrony, ale również wszystkim członkom Związku Strzeleckiego, którzy przyczynili się do e, prawidłowego e, wypełnienia wniosku, e, dzięki któremu ta umowa jest podpisana. Otwiera nam to nowe drogi, nowe możliwości, przez to zapraszam wszystkich do współpracy z nami. Dziękuję bardzo.